Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive. Jedziemy dalej. Niedługo też na kanale pojawi się Chaos Mod, a jak na razie jedziemy tam. Więc cóż, wsiadamy, odpalamy i jedziemy. Do wczorajszego filmu Zage'a się odniosę, <clears throat> ponieważ dwie osoby mi napisały w komentarzach, że dlaczego gram na tamtym save'ie, przecież to żadne wyzwanie. Wiem. Yy, jednak jak na razie chcę dokończyć tego save'a, bo już zacząłem i jak na razie seria się wam podoba, to pierwsza rzecz. I druga właśnie, chciałbym dokończyć podbój świata. A później, nie wiem, dawajcie jakieś wyzwania, zadania, ja je zrobię. No. Później po podbiciu świata to na pewno też sam jakieś wyzwania będę wymyślać, jak nic się nie pojawi, czy coś takiego. Ale tak to piszcie. To sobie albo podzielę na kilka odcinków, albo w końcu zmontuję jakiś, może. Bo się nie bawiłem montażem. Nigdy. Nie próbowałem. Ale spróbuję. No to radio jest. Co to radio tu robi? Więc tak. Radio nam odpadło. Wmontujemy. To nam odpadło. Co to jest? To jest zasłonka. Czy... Dobra, rozumiem, że nie mogę. Dobrze, idziemy po koło. Które jest chyba tam, tak? Tak. Dobra. Aha. I oczywiście autosave teraz. Dalej nie ma autobusu. Chciałbym, ale gra jeszcze na razie ma nas gdzieś.
Okej. Tylko jedno koło mi wypadło. Proszę, tylko jedno. Dwa. Klapa. Dwa koła? Kiedy drugie? Dobra, tam jest. Przynajmniej ich nie wystrzeliło. Tu, tak. Dobrze, i może będzie można jechać przez, nie wiem, dziesięć kilometrów chociaż normalnie. No. Okej. No, jedziesz, jedziesz. Dziękuję. Autobus oczywiście się ustawił tak, że drogą się nie da przejechać. Cudownie. Teraz będę mógł jechać drogą, póki się kolejny nie pojawi jakiś syf. Okej. No, możesz nie zjeżdżać aż tak. O. E, ale tego to na luzie doganiamy. I przeganiamy. Nawet gazu nie dodaję. O, między innymi na przykład ze względu na coś takiego właśnie. Drzewo, kamień i wszystko. O, i zając. Też się zastanawiam, czy robić shortsy na kanał, bo nie wiem, czy robić, czy nie robić. To może już, nie wiem, od was zależeć decyzja albo nie. Nie wiem, jeżeli ktoś do tej minuty ogląda, to może napisać, czy shorts robić. Albo ankietę w społeczności zrobię, chociaż raczej nie ma sensu. Przy obecnej rozpoznawalności, że tak to ujmę. Więc raczej w komentarzach. O! Dobra.
Tam jest dalej droga, no nieźle. A gdzie jest jakiś, nie wiem, domek? Domek, parking, coś? Może? Halo? Nie ma. Mhm. Nie ma domku. Po co? No tak, po co? No kiedy ta trawa się skończy? Policjant pewnie w coś walnie, w ten samochód na przykład. A, albo... No i nie wypadł z drogi. Nawet. No nieźle. Jeszcze nam syfi. Koniec trawy, dobra. Co to było? Jest coś, jest jakiś budyneczek. Dlaczego jakieś małe coś? Co to niby jest? No nie no. Czego ja mam jedzenie? Dlaczego ja mam jedzenie w ten? Nie włączałem go. No. Jak to jest, że wjeżdżając na górkę odpada nam koło? A jak czasami zrobimy dziesięć fikołków, to nie odpadnie nam nic. Dobrze, ujdzie. Cóż, żeby przeżyć, um, nie opłacało się. Dobrze, trzeba jechać inaczej. Co to jest? Nie mówcie mi tylko, że to jest jakieś małe coś. Nie wiem, domek jakiś. Stacja elektryczna.
Mhm. Bo przecież w stacji będzie wszystko, dzięki czemu będę mógł przeżyć, prawda, gro? Woda, jedzenie, wszystko, prawda? O, a nie, to książka. No oczywiście, przecież. Alkohol. Jest. Diesel. Tak. To ile już tam mamy? trzysta litrów diesla? Boż. O, kabanosy. No. Mhm. Diesel. No cóż, ja diesel wezmę. Co prawda zaraz przestanie mi się mieścić. Ale ten jeszcze wezmę. Zmieści się gdzieś, upchnę. Mo- chyba. Tak jak pisałem, mamy ponad dwieście litrów diesla, teraz już trzysta. Ponad. Nie wiem, trzysta trzydzieści tam chyba teraz by wyszło. Albo troszkę więcej nawet. Nie wiem. Pod poprzednim filmem w opisie pisałem. No. Coraz gorzej wygląda ten samochód. Ile on ma? dziewięć beczek? Mm. dziewięć beczek i silnik na krew yy, na dachu. I paletę. Super. Na kolejny film wyłączam to jedzenie. Nie lubię grać z jedzeniem. No ale... Chyba że będziecie chcieli. No. To jest utrudnienie. Ja jakoś jedzenia nie za bardzo lubiłem, bo się bugowało w samochodzie. Więc nie mogłem nosić większej ilości. No, no. Oczywiście jakimś cudem przy jeździe i przy próbie zakręcenia skręca mi idealnie samochód w drzewo. To jest ciekawe, że mnie gra kieruje prosto na drzewo.
No, super, kolejne drzewo. Ko- kolejny jakiś budyneczek. Tam widzę, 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 widzę. Przestań mi tu skręcać. No. Boże, jakby w realu tak jazda wyglądała, to by ludzie nie jeździli. No jest okropna. sto siedemdziesiąt na godzinę, a ten samochód ledwo może skręcać. Ja rozumiem, że tu powierzchnia jest żadna. Ale aż tak? Wieża z wodą. Mhm. I skręt. I drugi skręt. Dobrze. I możemy jechać normalnie już? Halo? W samochodzie. Dziękuję. pięćdziesiąt osiem kilometrów, fajnie. Gdzie tam jest? O! Przy... Przystanek, proszę. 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 Nie ma. Nie no, ale pasażer na gapę to zawsze musi być, tak? Woda. No kurde, autosave. Gdzie to? To jest woda? <sighs> Nie no, ale kurde no. Drugi przystanek i nic na nim nie ma. No. Coś tam jest. No nie ma nic. Nie! Nie chciałem wypić. Woda. Super. Drugi przystanek i nie ma autobusu. Jedziemy dalej. Ło. Dobra, jedziemy. No. O.
No. Tych nie lubię. Fajnie skacze, fajnie. Da radę? No. Nie no, co oni tak skaczą? Rozumiem, że to krzywa powierzchnia jest, ale no... To nie znaczy, że skakać mają, bo się krzywo renderują. Znowu coś? A, to billboard. Tak, to billboard. No jakby mi samochód przestał skakać tak... O! Walnęliśmy w kamień sto piętnaście na godzinę, bo jeszcze zdążyłem zerknąć na licznik, czy zdechnę. I nic nam się nie stało. A przy dziewięćdziesięciu jak uderzaliśmy wielokrotnie, to zdychaliśmy. Chat till you die. F M dziewięćdziesiąt pięć, a wiecie co? Albo... A. Jednak się coś stało. Radio nam wypadło. Dobra. Drzewo oczywiście prosto przed nami. Kaktus też prosto przed nami, ale kaktus to akurat przyjmę. Nawet więcej niż jeden. Chodź. Kaktus razy dwa. Kaktus... Nie ma kaktusa. Bo wiecie, ja sobie później wypiję wszystko. Zbieram wodę w ten sposób. A. O, kaktus. O, tu jest. Woda. No. Statek tam daleko. O. Tam. Ale to do statku nie jedziemy. Mamy i tak paliwa. Nawet o dziwo do autobusu, który ma dwieście osiemdziesiąt litrów pojemności, mamy dużo za dużo paliwa. Ponad sto litrów więcej. Pra-, no, prawie.
No. Psst. Nie dość, że we mnie policjant walnął, włączyły mu się alarmy, żeby mnie złapać, to jeszcze uderzył go jakiś N P C. I się rozsypali. Ile mam w silniku? Dwa. A w nogach coś mam? Nie. To takim sposobem tylko dwa y, te kaktusy? Stacja benzynowa. Nie, no kurde, znowu stacja. Przepraszam bardzo, gro. Tutaj jest, nie wiem, ze czterdzieści struktur w tej grze. Łącznie z modami. A mi pobiera siedem może. I te wieże. Dobrze. Skroimy kolejnego kaktusa. I jeszcze jednego. I jeszcze kolejnego. I tym sposobem mamy, nie wiem, z pół litra wody. O, i kolejnego jeszcze sobie weźmiemy. No jak fajnie. O, i jeszcze jednego. Dobra, będziemy... Pobór wody. Hmm. Znowu to. No. Nie, no nie, no. Więc tak, pijemy to. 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 Benzynki dwa litry, fajnie. Mamy siedemdziesiąt. Dużo pali ten samochód, jak widzicie. Benzyna, no dobra. Weźmiemy, ale tu nic nie ma poza tym. To i to ja nie ma, nic tu nie ma. Co to ma niby być za stacja?
Autosave. O, ale przy okazji, w razie gdybyście napisali, że chcecie, żebym grał z jedzeniem, wejdziemy do przyczepy. Przy okazji poznacie jej środek. Jeszcze jakbym mógł wstać. Czy ja utknąłem? Nie, nie utknąłem. E. Nie mogę. Dobra. Nie, bo zaraz się zbuguję. Jednak się nie napoję. Tutaj jest kran, widzieliście środek. No, no tak. Jakieś bułki, jakieś coś. Dobra. Jak na ten film, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. W kolejnym filmie jedziemy tam daleko. Widzę też tam, jeszcze sprawdzę w tym filmie, no bo czemu nie? A, kamień. Okej. Czyli jednak nic nie widzę ciekawego. Cóż, ja wam życzę miłego wieczoru, mam nadzieję, że wam się podobało. Pa, pa.